Pracodawco, nie możesz bądź nie chcesz zapewnić pracownikom prania i konserwacji odzieży roboczej i chciałbyś tę czynność powierzyć pracownikowi? Możesz to zrobić pod pewnymi warunkami. Po pierwsze, pracownik, któremu chcemy wypłacać taki ekwiwalent, nie może wykonywać prac powodujących skażenie środkami chemicznymi, promieniotwórczymi lub biologicznie zakaźnymi. Takimi pracami są na przykład prace związane z usuwaniem z azbestu, malowanie natryskowe, prace wykonywane na oczyszczalniach ścieków bądź w wysypiskach odpadów oraz wiele innych prac. Po drugie, za pranie i konserwację odzieży roboczej należy wypłacić pracownikowi ekwiwalent wysokości kosztów poniesionych przez pracownika. Jak taki ekwiwalent wyliczyć? Jedna z najprostszych metod polega na tym, że najpierw określamy, jak często taka odzież powinna być prana, a następnie sprawdzamy, jaki jest koszt średni takiej usługi w pralniach chemicznych. Na tej podstawie możemy łatwo określić kwotę, jaką pracownik powinien otrzymać za pranie odzieży we własnym zakresie.